Hello guys and welcome back to my channel. W tym filmiku odpowiem Wam na pytania z Q&A. Zachęcam też po tym filmie do obejrzenia poprzedniego Q&A. Skupiało się ono bardziej na egzaminach Cambridge. Te Q&A skupi się na pracy lektora, na nauce języka i na różnych pytaniach, które po prostu do mnie mieliście, więc serdecznie zachęcam. Let's start. Ok, więc tuż obok Was mam pytania, więc będę je czytała i będę od razu na nie odpowiadała. Postaram się to zrobić tak zwięźle, jak jest to tylko dla mnie <laughs> możliwe. Nie jestem też przygotowana do tych pytań, mam na myśli to, że nie wymyślałam odpowiedzi wcześniej, robimy to na spontanie. Gdyby nie nauka angielskiego, czym chciałabyś się zajmować? Ciężko mi to stwierdzić. Co wiem na pewno, to to, że na pewno miałabym firmę. Myślę, że też skupiałabym się głównie na jakichś services, na jakichś usługach, ale ciężko jest mi to stwierdzić ze względu na to, że ja od początku gdzieś tam bardzo byłam związana z językiem angielskim, może nie do końca jako osoba młoda widziałam się w roli lektora, natomiast jest to zdecydowanie coś, co robię, robiłam przez większość mojego życia, więc ciężko jest sobie mnie wyobrazić, co gdyby nie to, ale na pewno byłaby to firma i myślę, że byłyby to usługi. Pytanie numer 2. Dlaczego wróciłam do Polski? Głównie przez to, że po prostu zmiany, które wywołał tam Brexit, zaczynały być coraz bardziej widoczne. Ja miałam też różne problemy zdrowotne. Ten, kto w Anglii chwilę mieszkał, wie, jak wygląda tam opieka zdrowotna. To było też dla mnie w pewnym momencie nie do przetrwania. I chyba też to, że nie wiem, no po prostu doszłam do wniosku, że jakiś etap musi się zakończyć. Widziałam swoją karierę, rozwój i tak dalej, wszystko, co robię w Polsce. Natomiast nie wyobrażam sobie też życia w Polsce tak na stałe, żebym miała tu już do końca życia mieszkać, bo jednak nie jest to mój ulubiony kraj do życia. Natomiast no, myślę, że też podjęłam dobrą decyzję, no bo jak patrzymy na to, co się aktualnie dzieje w Anglii, no to ja się cieszę, że mnie to nie dotyka, że ja też przez te najcięższe chwile nie przechodziłam, tylko po prostu zrobiłam to w odpowiednim momencie i też w odpowiednim momencie pojawiłam się w Polsce, zanim tutaj z kolei zaczęło być źle, więc myślę, że na dobre mi to wyszło. Kolejne, ile mam lat? Mentalnie myślę, że jestem po 40, patrząc na moją sytuację życiową, natomiast dowód mówi, że bliżej mi do 30. Najdziwniejsza sytuacja, jaka spotkała cię w pracy lektora. Kurde, ciężko mi tutaj coś wybrać, bo nie wiem, nie ma jakichś jakby ogólnie dziwnych sytuacji. Ja sobie dobieram bardzo ostrożnie swoich studentów i od początku zresztą też tak było, jak już nabrałam doświadczenia, zaczęłam to robić profesjonalnie i tak dalej, to bardzo, bardzo ostrożnie dobieram sobie osoby, z którymi pracuję i których uczę, więc nie miałam chyba jakichś takich dziwnych sytuacji, w sensie, no, które byłyby ciekawe do powiedzenia, czy żeby coś tam rzeczywiście się jakiegoś działo, wow, to chyba nie. Chyba nic takiego nie mam, żebym się podzieliła czymś ciekawym. Co lubisz robić w wolnym czasie? Uczyć się. Ja lubię się uczyć, lubię się rozwijać, więc jak tylko mam chwilę wolną, to zdecydowanie różne kursy, książki, rozwijanie się, nauka. Tak, właściwie tylko to. Umiesz jakiś inny język poza angielskim? Nie, nie umiem i ja niestety Jestem tą osobą, tak jak większość Brytyjczyków, że uważam, że znając angielski żaden inny język nie jest mi potrzebny. Może nie jest tak, że w pełni się z tym zgadzam, bo uważam, że im więcej języków się zna, tym lepiej, super, ja podziwiam. Natomiast no mimo wszystko ja wiem, że po prostu dogadam się wszędzie, ale niemniej jednak uczyłam się bardzo długo francuskiego i uczę się hiszpańskiego. Po hiszpańsku jestem w stanie się skomunikować, po francusku byłam w stanie normalnie pisać już jakieś tam prace pisemne, bez problemu rozumiałam ze słuchu, bez problemu byłam w stanie się dogadać gdzieś tam w sklepie wszędzie, więc myślę, że to też jest gdzieś tam kwestia przypomnienia głębszego tego języka, natomiast miałam go gdzieś na takim poziomie B1 z plusem i na pewno francuski jest językiem, że gdybym miała czas, to bym wróciła do jego nauki, natomiast aktualnie nie mam. Co do hiszpańskiego, nie jestem jego wielką fanką, tak jak powiedziałam, dogadam się bez większego problemu, uważam, że jest całkiem łatwy do nauki i też musimy pamiętać o tym, że no poza jakimiś motywacjami typu nauka, no po to, żeby się komunikować, nauka języka też jest bardzo dobra dla mózgu, więc to jest też powód, dla którego się uczę i powiedzmy, że hiszpański też ma dla mnie inne, dalsze powody i dlatego też się go uczę, ale to już nie ma większego znaczenia. <laughs> Gdzie widzę siebie za 5 lat? Nie wiem, myślę, że przez 5 lat dużo jest się w stanie zmienić, na pewno chciałabym się dalej rozwijać, na pewno chciałabym rozwijać swoją firmę, na pewno chciałabym się nauczyć jeszcze więcej, na pewno chciałabym rozwijać się też na różnych płaszczyznach, tworząc różne programy, na pewno chciałabym rozwinąć swój kanał na YouTubie, więc widzę się po prostu jeszcze dalej w tym, co robię aktualnie, tylko żeby to wszystko było bardziej rozwinięte na wyższym poziomie i żeby wszystkie moje pomysły, które mam na dodatkowe jakieś rzeczy, to żebym po prostu znalazła na nie czas i w przeciągu tych 5 lat powiedzmy, że te rzeczy zrobiła. Kolejne pytania dotyczą nauki słownictwa, czyli jak tworzyć fiszki do nauki słówek i drugie pytanie, jak uczyć się słówek. Co do tych pytań, to musicie chwilę poczekać ze względu na to, że ja szykuję skrypt do naprawdę mega ważnego i wielkiego odcinka dotyczącego nauki słówek. Natomiast chcę, żeby on też był poparty naukowymi informacjami, żeby to, co Wam w tym odcinku przedstawię, było dla Was, jakby żebyście Wy mieli pewność, że jest to podparte naukowo, więc musicie po prostu chwilę poczekać, bo jest to duży odcinek i kosztuje on mnie dużo czasu, żeby go przygotować, ale uwierzcie mi, że zmieni w ogóle Wasze metody nauki słówek, jeżeli chodzi o stricte takie zapamiętywanie naukę słownictwa. Kolejne pytanie. Co uważasz o udzielaniu korepetycji z angielskiego przez osoby na średnim poziomie bez wykształcenia w tym kierunku, na przykład dzieciom lub dorosłym dopiero zaczynającym przygodę z językiem angielskim? Nie wiem jakby co mam uważać. Wiecie, to nie jest coś, co ja pochwalam. Uważam, że nauka dzieci jest bardzo ciężkim i bardzo odpowiedzialnym zadaniem i mam wrażenie, że dużo właśnie korepetytorów, ludzi, którzy po prostu znają język, próbują gdzieś tam go nauczać, mimo wszystko często nieudolnie, bo trzeba wiedzieć, jak to robić i najczęściej właśnie zaczyna się od dzieci, no bo najprościej jest pozyskać na to uczniów, klientów, a to jest bardzo odpowiedzialna praca, też ta pani od angielskiego jest w oczach dzieci bardzo często kimś więcej niż tylko panią, której zapłacimy i ona przyjdzie na godzinę i porobi ćwiczenia. Bardzo często jest dla dzieci też oparciem, bardzo często dzieci zwierzają się tej pani od angielskiego, ta pani od angielskiego też ma wpływ tym, co robi, to co mówi na te dzieci i mam wrażenie, że rodzice nie zawsze sobie zdają z tego sprawę i bardzo często po prostu patrzą tylko i wyłącznie na stawkę i na to, jak mniej więcej powiedzmy te zajęcia wyglądają, a nie za bardzo skupiają się na tym, jaki wpływ ta osoba ma na to dziecko, więc no ale to tak jak mówię, kwestia gdzieś tam wiedzy na ten temat. Co do dorosłych dopiero zaczynających przygodę, wiecie, z dorosłymi ja mam takie podejście, że no każdy jest się w stanie zapytać, że hej, a dlaczego ty nauczasz i dlaczego masz mnie uczyć i jakby dlaczego mam właśnie ciebie wybrać i jakby robimy to z pełną świadomością jako osoby dorosłe. Ja tego nie pochwalam, uważam, że powinno być to jakoś uregulowane. Może nie do końca wykształceniem kierunkowym, bo o tym też tam są dalej pytania, więc to jeszcze rozwinę. Natomiast w Polsce nie jest to regulowane w żaden sposób. Uważam, że powinno być. Natomiast niech sobie ludzie robią jakby to, co chcą. Ja tego nie pochwalam i ja też jak szukałam sobie na przykład lektorki do hiszpańskiego, to wszyscy, którzy się do mnie zgłosili, a uwierzcie mi, że to były dziesiątki osób, nie nawiązałam żadnej współpracy ze względu na to, że właśnie jak zaczęłam dociekać, że okej, no a jakie masz wykształcenie, czy co robisz w tym kierunku, żeby być dobrym lektorem, gdzie się szkolisz, jak się szkolisz, jakie stosujesz metody i tak dalej, to niestety spośród tych dziesiątek osób nie uzyskałam odpowiedzi na moje pytania. Bardzo często uzyskiwałam odpowiedź, że no jestem samoukiem i po prostu umiem, no ale dla mnie nawet z perspektywy klienta to nie jest wystarczające. Po prostu. Jak długo najdłużej współpracowałaś z uczniem? Czy nauczyłaś kiedykolwiek kogoś angielskiego od zera do poziomu zaawansowanego? Nie jestem w stanie określić, jak najdłużej współpracowałam, bo też mam ogromne doświadczenie na przestrzeni tylu lat, więc to nie jest tak, że ja sobie, nie wiem, gdzieś spisuję, ile czasu kogo uczyłam. Niektóre współprace trwają bardzo długo i trwają do dzisiaj. Mam osoby, które są ze mną od powiedzmy początku mojej kariery, więc bardzo mnie to cieszy i chodzą do dzisiaj. Przetrwały wszystkie zmiany, podwyżki i wszystko, co się działo w pomiędzyczasie. Wspierają mnie w tym bardzo i też no, widzą mój rozwój z drugiej strony, więc tak. I czy udało mi się kogoś nauczyć od zera do poziomu zaawansowanego? Tak, też mi się udało. Nie jest to może teraz moja specjalizacja, natomiast tak, miałam takie współpracę i to więcej niż jedną. I kolejne, jak rozwijasz się w wolnym czasie, robisz certyfikaty, kursy? Ja rozwijam się bardzo, tak uważam przynajmniej. Jeżeli też obserwujecie mnie na Instagramie, na który zachęcam, żeby zajrzeć, to wiecie, że ja robię jeden kurs miesięcznie od już x czasu. Były miesiące, gdzie nie udało mi się tego zrobić, ale na przykład było to spowodowane jakimiś tam wakacjami czy większymi wydarzeniami, więc tak, ja robię dużo kursów, robię dużo certyfikatów, dużo, dużo, dużo się szkolę.
I tak naprawdę ciężko mi jest określić, jak to robię, bo to mam wrażenie, że na tym etapie, na którym jestem, robię to już trochę, <laughs> że tak powiem, może nie, że nieświadomie, ale po prostu weszło mi to w krew. Ja też jestem na tym etapie też już zapraszana przez różne instytucje szkoleniowe, tak jak Cambridge, czy British Council, czy różne uniwersytety, że tak naprawdę te różne współprace szkoleniowe trafiają mi się, nazwijmy to, same. Udało mi się też gdzieś po prostu być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, wysłać gdzieś na przykład jakieś zgłoszenie, czy wziąć udział w jakimś badaniu, które otworzyło mi, że tak powiem, dalsze ścieżki, czy dostęp do jakichś kursów, czy szkoleń, które normalnie nie są dostępne. Natomiast ja uważam, że dobry lektor musi się szkolić regularnie i być na bieżąco z tym, co się dzieje i z nowymi badaniami również. Kolejne dwa pytania ze sobą połączymy, bo to jest jak zostać dobrym lektorem i jakie certyfikaty powinien zdobyć według Ciebie lektor przed rozpoczęciem nauczania innych. I tutaj tak, co do tego, jak być dobrym lektorem, przede wszystkim uważam, że musisz wiedzieć, co dokładnie chcesz robić. To jest pierwsza rzecz, bo na początku przeważnie jak zaczynamy swoją karierę, to próbujemy łapać dużo różnych współprac, natomiast gdybym ja zaczynała swoją karierę jeszcze raz, to wyspecjalizowałabym się od początku w czymś bardzo wąskim. Mi się udało tak najpierw wyspecjalizować właśnie w egzaminach Cambridge i Cambridge jest też instytucją moją główną szkoleniową od już x lat, więc tam udało mi się wyspecjalizować w tym temacie, a później po prostu moje specjalizacje zależały od rynku tak naprawdę, od tego, co rynek potrzebował, od tego, jakie różne dziwne współprace udawało mi się zdobywać, więc przede wszystkim to, żeby się właśnie wyspecjalizować w czymś i to właściwie robić od samego początku, więc jeżeli też dobrze Ci się pracuje z dziećmi, to odbywaj szkolenia właśnie w tym kierunku. Jeżeli dobrze Ci się pracuje z nastolatkami, młodymi dorosłymi, to w tym kierunku, jak z dorosłymi, no to w kierunku dorosłych. Tak samo wyspecjalizować powinniśmy sobie poziom, w którym najlepiej się czujemy, czy jest to poziom podstawowy, czy jest to poziom średnio zaawansowany, czy zaawansowany, czy jeżeli do egzaminów, to też jakie egzaminy. Jeżeli na przykład znasz jakiś język lotniczy, biznesowy, prawniczy, to też w tym się szkolić, żeby jednak mieć coś, w czym będziemy dążyć do bycia specjalistą, bo tak naprawdę też w dobie tutaj rozwoju AI i tak dalej, tego wszystkiego, a naprawdę AI jest w stanie już dużo zrobić pod względem nauki, to jest właśnie to, co bym doradzała od samego początku, jeżeli ktoś zaczyna teraz. No i przede wszystkim zdobywać też takie większe kwalifikacje, więc czy studia, czy jeżeli właśnie chodzi o certyfikaty, jeżeli nie chcemy iść na studia, wiecie, ze studiami to też jest tak trochę, że studia, studia, jeżeli ktoś ma możliwość, nie wiem, iść na jakiś UAM, no to jak najbardziej powinien to zrobić. Jeżeli natomiast ktoś nie chce iść na studia i nie do końca widzi siebie tam, nie do końca chce się też później rozwijać akademicko, to zdecydowanie doradziłabym tutaj CELTę. To jest coś, co da Wam bardzo dobre podstawy. Jest to drogie, natomiast studia na jakichś uczelniach prywatnych czy zaoczne, na publicznych chyba też są płatne, też swoje kosztują, więc CELTę bym poleciła na pewno na początek, czy jak mamy trochę doświadczenia, ale nie za dużo, to zdecydowanie będzie to najlepszy kurs pod okiem specjalistów, a to date, mega jest to opcja. Jeżeli z kolei nie macie funduszy, a chcecie zacząć i posiąść jakąś podstawową wiedzę, to jest TEFL, który też polecam. Da on Wam, powiedzmy, to będą mocne podstawy. Nie nauczycie się tam niczego wow, moim zdaniem. Natomiast jeżeli ktoś nie ma pojęcia o tym, jak nauczać, jak to organizować, na jakie aspekty zwracać uwagę, jak organizować zajęcia, jak dobierać materiały, to taki TEFL będzie budżetowy, ale na początek będzie naprawdę spoko, więc te dwa kursy, czy tam certyfikaty polecam na początek. To, co później, to tutaj też wiem, że zadający te pytania na pewno oczekują tego, że podam Wam na tacy, ja się szkolę tu i tu, to Wy się też idźcie szkolić tu i tu. Nie powiem Wam tak, ze względu na to, że tak jak mówię, każdy musi być w czymś, może nie, że każdy musi, każdy z nas jest inny, każdy z nas na pewno ma wymarzoną inną ścieżkę nauki, każdy z nas też od innego momentu zaczyna, inne doświadczenia ma, na różnym poziomie pewnie też jest język, więc to też zależy, no bo do niektórych tych kursów czy tam certyfikatów, no musicie mieć wysoki poziom języka, bo po prostu nie zrozumiecie, o co kaman, więc nie podam Wam jakby, ani nie powiem, że okej, ja robię szkolenia tu, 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 tu i tam. Ja mogę powiedzieć jedynie, że głównie szkolę się z Cambridge, głównie szkolę się z British Council, z tymi największymi ośrodkami, ale szkolę się też w Stanach i szkolę się też na dużo mniejszych różnych treningach czy szkoleniach, ale tak jak mówię, to tutaj już po prostu przez gdzieś tam, czy jakieś moje kontakty, czy różne wcześniejsze moje doświadczenia, czy pojawianie się, że tak powiem, w odpowiednich miejscach. I kolejne pytanie jest właśnie, czy można szkolić się z Cambridge, nie będąc nauczycielem, nie będąc po filologii angielskiej? Jeśli tak, to jaki jest wtedy minimalny poziom angielskiego i jak zacząć taki samorozwój? Tak, da się, nie trzeba być nauczycielem, czy nie trzeba być po filologii. Dwa, że wiecie, tak naprawdę rzeczą, która się liczy i ona się też liczy w Cambridge, oczywiście jakby wykształcenie to jest jedno, natomiast liczy się też bardzo wasze doświadczenie i na przykład Cambridge, żeby aplikować na różne tam rzeczy, no to trzeba udowodnić na przykład 30 tysięcy przeprowadzonych godzin zajęć i na przykład w tym samym kryterium nie ma wyższego wykształcenia, tak, przykładowo, tylko jest na przykład albo wykształcenie łamane na odpowiednie certyfikacje, odpowiednie szkolenia i do tego drugim kryterium jest właśnie doświadczenie, więc nawet jeżeli nie macie studiów, ale macie na przykład czy CELTę, czy jakieś inne kwalifikacje, które Cambridge uznaje i na przykład, nie wiem, 30, 40, 50 tysięcy godzin, no to wtedy możecie w danych tam przedsięwzięciach wziąć udział. Co do tego, jaki jest minimalny język wymagany, to tak naprawdę na każdym szkoleniu, na które się zapisujecie, to musi być to podane. Czy to jest z Cambridge, czy to jest z jakiejkolwiek innej instytucji, to zawsze ten język jest podany. Ja bym powiedziała, że na większość takich ogólnych szkoleń, które są organizowane, no to gdzieś tam w okolicy tego B2, widzę, że najczęściej takie jest wymaganie. Te bardziej specjalistyczne, czy bardziej typowo takie nauczycielskie już z tym większym doświadczeniem, a te właśnie, gdzie trzeba mieć więcej tego doświadczenia, czy one są już takie dużo bardziej specjalistyczne, czy na przykład też są szkoleniami dla nauczycieli, którzy szkolą innych nauczycieli, bo w czymś takim ja też biorę udział i też zajmuję się szkoleniem nauczycieli, no to wtedy jest to już poziom C1, C2, który też musi być, że tak powiem, na papierze. Nie tak, że sobie go wpiszemy, tylko musimy mieć na to jakiś dokument. I to jest też ważna rzecz dla osób, które myślą o zostaniu lektorem albo są na początku swojej kariery. Dbajcie też o swój język i o to, żeby mieć to na papierze, jaki ten poziom języka jest, żeby to było udokumentowane, no bo jeżeli nawet jesteście doświadczeni i jakieś tam porobicie różne, różne kursy i tak dalej, no to przyjdzie moment, w którym trzeba mieć ten papier na ten język i tak samo jest z różnymi szkoleniami. Nie wiem, jak jest na CELTE, bo ja osobiście w CELcie nie brałam udziału, ale też wydaje mi się, że trzeba mieć potwierdzony papierek na tam chyba C1 minimum, więc to jest też ważna rzecz. Te szkolenia tutaj nauczycielskie to jest jedna rzecz, ale najpierw przede wszystkim zadbajcie o swój język, bo żeby być dobrym lektorem, trzeba mieć naprawdę wysoki poziom języka i wysoki mam tutaj na myśli najlepiej C2. O to dbamy najpierw i dopiero później myślimy o, że tak powiem, dalszych krokach celu szkolenia się już stricte w czymś. Później jest pytanie, ile aktualnie masz kursantów, których tylko ty uczysz. Ciężko mi to stwierdzić, bo tego nie liczę. Nie liczę też, ile pracuję godzin w tygodniu, bo złapałabym się za głowę. W sensie pracuję godzin, nie mam na myśli tylko prowadzenia <laughs> zajęć, tylko ogarniania też tego wszystkiego, wszystkich uczniów, lektorów. Natomiast myślę, że poniżej 30 nie schodzę. Na pewno jest to wyżej niż 30 osób tygodniowo. Jak wygląda Twój typowy dzień pracy? Czy masz jakieś rytuały związane z przygotowaniem do zajęć? Mój dzień pracy wygląda dosyć intensywnie na pewno. Ja przygotowuję zajęcia zawsze z wyprzedzeniem minimum doby, czasami nawet więcej. Pracuję w weekendy, żeby to wszystko dopiąć, więc mój typowy dzień pracy będzie ciężki do opisania, bo też dużo rzeczy, że tak powiem, rodzi się w ciągu dnia, dużo rzeczy trzeba ogarniać, dużo różnych wiadomości czy telefonów w trakcie dnia dostaję, więc wtedy muszę go dopasować po prostu do tego, co się dzieje. Nie mam rytuałów. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby zajęcia były przygotowane wcześniej, żeby praca domowa była wysłana od razu po, no maksymalnie tego samego dnia. Tak, oczywiście to też nie jest tak, że zawsze wszystko udaje mi się dopiąć, ale te rzeczy, które przed sekundą wymieniłam, są zawsze moim top priority i tak staram się swój czas organizować. I ostatnie pytanie, czy sama nadal uczę się angielskiego? Tak, uczę się, mam nadzieję, że będę się go uczyła do końca życia. Uważam, że język angielski jest piękny. Co więcej, powiem Wam, że też uczę się języka polskiego, no może nie w taki sposób jak angielskiego, ale wciąż, ponieważ bardzo mi się podoba też taki język polski, bardzo oficjalny, elokwentny, a akurat mam możliwość tego, żeby uczyć się takiego języka polskiego, więc też z tego korzystam. I języka angielskiego, tak, myślę, że będę się go uczyła całe życie, chociażby przez to, że po prostu chcę, lubię to robić. Tak, uczę się, robię to z ogromną chęcią, I pasją i uważam też, że każdy lektor powinien tego języka się uczyć. Tak naprawdę, no, mimo wszystko nauczamy go jako języka drugiego lub języka obcego, czyli też te osoby, z którymi mamy współpracę, no to nawet jeżeli ja mam współpracę z osobami, które chcą osiągnąć poziom C2 i przygotowujemy się do egzaminów na C2, no to też jest tak, że te osoby to C2 dopiero ze mną osiągają, a mi zależy na tym, żeby cały czas być otoczonym native poziomem, więc dokładnie tak. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze pytania. Pamiętajcie, że Q&A pojawia się raz w miesiącu, więc serdecznie zapraszam Was do obserwacji mnie na Instagramie, bo właśnie tam pojawia się raz w miesiącu link, gdzie możecie zadawać swoje pytania anonimowo. Mam nadzieję, że też w tym filmiku rozwiałam dużo Waszych wątpliwości i odpowiedziałam na Wasze pytania wyczerpująco. Pamiętajcie, że jeżeli mielibyście jakieś pytania albo chcielibyście, żebym doradziła konkretnie Wam w Waszej karierze, w Waszym rozwoju i, że tak powiem, rozważyła Wasz konkretny przypadek, to macie możliwość umówienia się ze mną na konsultacje. Ja już takich konsultacji odbyłam wiele. Dziewczyny są bardzo zadowolone. Wiem, że wprowadzają metody, z którymi się z nimi podzieliłam na swoich zajęciach i też ich uczniowie są z tego powodu bardzo zadowoleni. Widzą też dużo szybszy progres swoich uczniów, więc zapraszam serdecznie na takie konsultacje. Link do zgłoszenia macie w opisie. Trzymajcie się, powodzenia w nauce. Cześć!